Pracuję w tym domu dziecka dopiero od miesiąca, ale to wystarczyło, żeby zobaczyć, co tutaj się dzieje. Po prostu przemoc. Dyrektorka pozwalała na to, żeby starsze dzieci biły młodsze, głodziła wychowanków. Młodsze dzieci umieszczała w pokojach ze starszymi i wiadomo, jak to się kończyło. Dzieci były popychane, wyzywane, zastraszane, nie miały żadnego poczucia bezpieczeństwa. W tym domu dziecka było odgórne przyzwolenie na przemoc, systemowe. To zjawisko opisał w książce Lucyfer wybitny psycholog.
Dziękuję panu za rozmowę. Placówka, która miała stworzyć dzieciom namiastkę domu, okazała się źródłem ich cierpienia. Ten horror na szczęście się już skończył. Obecnie policja bada sprawę, a dyrektorka Katarzyna W. została zatrzymana. Kalina Sławińska, Puls Dnia.